Nazywam się Agnieszka Pytel, mam 23 lata i jestem z Czechowic-Dziedzic.
Nazywam się Maja Janaszek, mam 18 lat i jestem z Chełmka.
Nazywam się Anna Buksel, mam 20 lat, pochodzę z Bielska Białej.
Nazywam się Angelika Cieślak, mam 18 lat, jestem z Bielska Białej.
Nazywam się Justyna Sikora, mam 19 lat, jestem z Cieszyna.
Nazywam się Kinga Byrdy, mam 19 lat i jestem ze Szczyrku.
Nazywam się Kamila Dobosz, mam 18 lat i jestem z Bielska Białej.
Nazywam się Wioletta Matula, jestem z Mnicha i mam 19 lat.
Nazywam się Patrycja Bilof, mam 18 lat i jestem z Bielska Białej.
Nazywam się Sara Dunik, mam lat 18, jestem z Oświęcimia.
Hip-hop ladies.
Hip-hop ladies, tak? A czym to się charakteryzuje, hip-hop ladies?
Bardziej kobiecymi ruchami, czyli hip-hop to tam wszystko jest takie przyziemne, natomiast hip-hop ladies to jest namiastka tego groove'u, jednakże wszystko jest bardziej kobiece.
Aha, czyli hip-hop się nazywa groove generalnie, tak? Taniec hip-hop.
Znaczy nie, hip-hop przede wszystkim składa się z groove'u, tak? Czyli ten wszystki bounce, że wszystko ciało całe pracuje, natomiast trzeba to połączyć też właśnie z czymś bardziej kobiecym i tak powstał hip-hop ladies.
A powiedz mi, dziewczyny sobie radzą?
Tak, bardzo fajnie sobie radzą, także po pierwszych zajęciach byłam mile zaskoczona, także jak najbardziej fajnie, spodziewam się super pokazu.
A w takim tańcu hip-hop ladies jest coś takiego bardzo skomplikowanego? Są takie figury, które wymagają na przykład lat treningu?
Nie, niekoniecznie. Każdy to może tańczyć, natomiast wiadomo, że im dłużej się tańczy, tym lepszy potem efekt jest. Bardziej to lepiej wygląda po prostu.
Mamy 13 kandydatek. Obecnie ćwiczymy układy choreograficzne, układy sceniczne i układy taneczne. Jesteśmy w tej chwili na sali tańca szkoły Kubana.
Wybory odbędą się 24 marca w hotelu Wiena o godzinie 19. Takie ładne zaproszenia można zdobyć już od piątku 9 marca w Sarni Stock Info. Gwiazdą wieczoru będzie Iwona Węgrowska oraz prowadzącym Mateusz Szymkowiak z The Voice of the Poland.
Zapraszamy.
Zapraszamy.